Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Ork vs Reszta Świata. Odcinek numer 49, więc zbliżamy się już całkowicie do końcóweczki. Gramy kolejny meczek na Czyżyka, tym razem Findan 10-16, 3-6, szczęście 3, morale 3, morale obniżamy mu o 2, szczęście obniżamy mu o 4, więc Czyżyk na pewno nie będzie z tego powodu zbyt szczęśliwy. Build widzieliście, Czyżyk napisał, że zagra coś <laughs> znaczy no, takiego niezbyt fajnego, więc mam nadzieję, że więc bardzo liczę na to, że jednak mimo wszystko to nie będzie mrok z szałem, no nie? No dobra, zobaczmy w takim razie. Oczywiście, musiał się ustawić na wprost, no jakby to było, no jakby to było inaczej! 56 zabitych, ty gnoju, mam łuk, kurde, po to, żeby cię tutaj klepać, a ty, kurde, wchodzisz mi fartem. No nienawidzę po prostu takich początków, co za pech, jak trudno to w ogóle inaczej ująć, no pech jak cholera. Smok nie doleci oczywiście, no tak, no bo nic nie doleci, nic nie strzeli, tylko kurde musi być oczywiście problem. Czekaj, no żeby nie weszło za trzech, to co ja muszę zrobić na druidzie? Szamanka musi przeskoczyć, tak? Dobra. Zrobimy tak. Zrobimy tak. A co mi szkodzi? Najwyżej będzie 5 szałów wrzucone. No nie, no naprawdę, jak to jest szał, to ja zwątpię. Dwa razy więcej many, no rzeczywiście się napracował. Kurde. Spowolnienie. No powiem wam, że sytuacja nie wygląda dobrze. Moja broń dalekiego zasięgu, która miała go rypać, już niestety go nie porypie se za bardzo. Cyklop za to będzie miał 6 prędkości, a nie 5, więc jak się nieodpowiednio ruszy smokiem, to bułę dostanie. Nie, ruszę się odpowiednio. Dobra. 4, 6.
No oczywiście, że nie było tutaj żadnego szczęścia. 7-11. Nie, nie ma co. Szkoda. Szkoda go. Bo 85 na pełnej to zrobi dużo, jeżeli nie dostanie buły. No, powiem wam, że niestety, ale odporności na magię to tu nie ma. Druid będzie mnie kaleczył, ten również będzie bardzo mocno mnie bił. Boże. Zwykły build. I w dodatku trafiłem w to, co zagra przeciwnik. Jakby o tutaj jest game changer. W momencie, w którym ja ustawiłbym inaczej swojego centaura, ja mam wygraną. Bo to tak, centaur ściąga 72 od razu łowczych. No, niestety. Dobra, przynajmniej teraz go zaciupiemy. Chociaż czekaj, potężny cios. Dochodzisz, żeby nie było jaj. Nie no, czekaj, ona się rusza znacznie szybciej. Dawaj do niej. I za chwilę ten sobie zrobimy tak. To zależy. Bo ja teraz mogę na nim wywrzeć presję. 3, 4, 5, 6. Tutaj się ustawić. No i chyba tak zrobimy. Wywrzemy na nim dosyć sporą presję na strzelcu. A potem przyspieszy mi go przed strzelca. O panie, 16... 6, 7... 70... What the... Dobra, weź go tutaj skaraj, bo naprawdę. Jezu! 16 szamanek, wiecie ile to jest? To jest 16 szamanek. To jest jaja, że on był w stanie tyle zabić. Halo, co tu się dzieje? Zwykłymi... Znaczy on... Jezu, czekaj. On ma 5-5, to jest... Jakby on jest totalnie, że tak powiem... Dobra, bitewne zawołanie. Szamanka, załatw go. Bo mi tutaj problem robisz. Ta musi zmarnować ruch, tylko ciekawe ile przywróci. 56? Nie jestem pewien. No w każdym razie 25 jej spada. Więc to i tak następny ruch będzie minus 25. A, ona wróci. No to zginie. No to dziwne. To dziwne. Coś trzeba zrobić. Chyba on przyspieszy.
Coś trzeba zrobić. Dobrze. To zrobimy tak. Cycu, słuchaj. Jest misja do zrobienia. Poczekaj. 40 zbijamy. No to zbijamy 40. Kurde, ten strzelec. No dobra, no musi strzelec walić w tego. Jezu! Widzicie, jaki on damage zadaje, mając 5 ataku na Herosie? 10, przepraszam. Okropne. Jezu, naprawdę, to jest niemożliwe aż. Taki damage Heros z takiego XD. Dobra, konia przynajmniej zabijemy mu. Ten... Dobra. 7. No to koń już spadł. Próbować można zawsze. Czajcie to. Wiecie, ile to jest? Bez ulubionego wroga? To jest 500 obrażeń. Czekaj, bo ja tutaj coś zepsułem. 500 obrażeń ze zwykłego łucznika. 500. What the fuck w ogóle? Ty. Czekaj, 490 obrażeń z łucznika bez boostów? Co tu się zadziało? Czekajcie. Ja mam unik? Czekaj, zabijamy gościa, bo naprawdę... O Boże. Co tu się zadziało najlepszego? Dobra. No. Czekajcie, zostanie smok i strzelec, ale ja ich nie pokonam, ni cholery. Przecież on zadaje mi takie obrażenia, że to jest aż niepojęte po prostu. No ja nie wiem, co mam mu zrobić. On nie ma szczęścia, elfów, niczego. A on zadaje obrażenia tak, jakby miał tutaj to wszystko. Ah, super. Po prostu super.
Tego ubijamy. Nie wiem, co ja zrobić tutaj mam. No ten na pewno wbiegnie w niego w następnej turze. Dobra, to za darmo. Ciach. 4. Dobra. Ten pan niestety dla naszego przeciwnika no niewiele zrobi. Boże! Jakie to będzie chore. Bijemy. No. Jak on ma zamiar zadawać takie obrażenia, no to ja nie wiem, co ja mam zrobić. No. Teraz będzie w ogóle pudło, więc no nie ma co nawet w niego ładować. Zostały mu 3 jednostki i on to wygra. Boże, jakie obrażenia. Jezu. 2 cyklopy. Dostaniesz morale? Ta, dostaniesz. Poczekaj, co ja mam teraz zrobić? Teraz pudło. Weź go, wyłącz z gry. On teraz może zablokować mi to. To mam pomysł. Dobra. Ty już nie strzelasz. Została wywerna. Dobra. Możemy coś jeszcze z tego ugrać, ale kurde, szczerze to brakuje mi trochę pary. Ten powinien... No nie, no nie, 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 kurde, nie, przejmij go. Przejmij go, proszę. Bo on mi jest potrzebny. On mi jest, kurde, potrzebny. Dobrze. On mi jest cholera potrzebny był. Dobra, i teraz tak. Weź zdefuj, bo ja muszę przeczekać. Nie wiem, jak ja to teraz ogarnę. Jeden strzał musi pójść w cyklopa. Spadek inicjatywy. Boże, on teraz go przyspieszył jeszcze. Ja nie mam szans tutaj. <laughs> Kurde, jaką taktykę se wymyślił. A ja jeszcze rozbiłem to przy... Boże, jaki damage! To jest, kurde, nieprawdopodobne na 10 ataku. No ja mam, kurde...
To jest nieprawdopodobne na 10 ataku, żeby tak zrobić. Muszę go zabić. Aż chyba, że on mnie teraz zabije. Dobra, jest git. Teraz patrzcie. Robimy tak. Zabijamy go dalej. Myk. Ok. Teraz go kładziemy. 7 smoków, 72 łuczników. Nie wiem. Nie wiem, bo jak ja się tam zbliżę, to ja zginę. Poczekaj, słowo wodza, potężny cios. Jak ja go zacznę oblegać. No moment, potężny cios. Kurde. Szkoda, że jeden został, bym sobie jeszcze go przyspieszył. Jakie to są obrażenia, to ja nie wierzę po prostu. Dobra, smoku. A ty mam nadzieję, że będziesz z pechem uderzał za każdym razem. Muszę tam wbiec za chwilę, no. Teraz się ustawię w ten sposób. O dobrze, on tutaj podbiegł. To git. To robimy teraz tak. Żeby się 6, 6 pól. 6, 5. Dobra, chyba tutaj będzie git. Ustawiamy się. Nie dostałaś morali, to szkoda. <laughs> Jezu! Coś mało powiem szczerze. Zapomniał może o tym. Nie zapomniał. Pamiętał. Cholera. No dobra. On go zaatakuje. Ten zaatakuje smoka, dobrze. Ten zaatakuje smoka. Kurde, no. Nie wiem, co zrobić. Jezu, co on mnie tak przesuwa? Nie za dużo? Dobra, weź go, zabijaj. Bardzo ładnie. Druid nic za bardzo nie bije. 41. No to coś tam bije, ale nie za bardzo. Idziemy do gościa. On się musi zasłaniać. Znaczy strzelca musi zasłaniać. Dobra. Zróbmy tak. Bitewne.
Zabijamy go. Wygaśnie mu za chwilę przyspieszenie. On już drugiego sobie nie rzuci. Kurde. Ciężka sprawa. Ale mi napsuł. Jezu, ile on bije. Boże, jakie to są obrażenia. Druid umiera. Dobra. Ty to w ogóle tu dochodzisz? 5. Raz, dwa, trzy, cztery. Czekaj, czy ja dojdę do niego? Bo już teraz nie wiem. No raczej tylu pól nie przechodzę, raczej przechodzę więcej. Zabijmy go dla pewniaka, żeby było. On się musi przestawić. Ja pierdzielę. Ale rozkmina. Dobra. Mamy to. Mamy to, chyba. Mamy to. Kurde, ale normalnie taki damage mi zadawał, że ja aż jestem po prostu... Ty, no normalnie bym sobie przegrał, gdybym... Zróbmy tak. Normalnie bym sobie przegrał, gdybym nim zaatakował łucznika, bo bym nie zabił. Jeszcze jest przyspieszenie. Ale to nie ma sprawy. Tak? 6, 9. Nie, nie, nie. Ładuj szał. On żyje. Oła. Dobra. Mamy to ogólnie, ale... Ja pierniczę, jak on... Jaki piękny, kurde, pomysł. Aż się nie spodziewałem. Ja to nagle jak zobaczyłem, że tutaj cyklop spada 500 obrażeń na strzała, to ja mówię, kurde, gościu, co ty mi zrobiłeś?
GG. Jezu, dobra, piękny, nie, na serio, ale pomysł piękny. Naprawdę. Nie spodziewałem takiego dziwnego połączenia. Dobra, kurde, odcinek 49 za nami. Czyżyk mnie zaskoczył, dwie bitwy z rzędu. Ogólnie bardzo wam dziękuję za obecność na odcinku i kurde, no co, no Sylwanu było cholera bardzo dużo. Sylwanu było bardzo dużo. W ogóle tak, bo ostatnie kilka bitew to macie sam Sylwan, praktycznie Lochi, Sylwan, Czyżyk, Sylwan, czyli to już 4, nie? No, także ogólnie ja sobie ponarzekałem w trakcie gry, to wiecie, jak zwykle, że ten pewnie logiczne rzeczy wydawają mi się dziwne, to przez całą serię to się przewija, ale ogólnie rzecz biorąc mam nadzieję, że odcinki, które do tej pory sobie oglądacie, tak, i które no, wychodziły, mam nadzieję, w większości pozytywnie, nawet jak czasem coś tam głupiego powiedziałem, no ale to jest charakterystyczny <laughs> element oglądania moich filmów, no to mam nadzieję, że się wszystkie wam podobały, także czekajcie na ostatni odcinek z Dialim. No i co? No i zbliżamy się do początku następnej serii. Do zobaczenia w następnym, ostatnim już odcinku serii Ork vs reszta świata. Trzymajcie się, cześć.